Jeśli rano nie czujesz głodu, to znak, że masz wysoki poziom kortyzolu. Jeśli często budzisz się o trzeciej nad ranem, żeby iść do toalety, to też wina kortyzolu. Dziwny ból w ramieniu albo nagła utrata włosów. To znowu sygnał wysokiego kortyzolu. U mężczyzn przedwczesny wytrysk również wiąże się z kortyzolem, a uporczywy brzuch mimo diety czy ćwiczeń to także jego konsekwencja. Kortyzol to hormon bezpośrednio związany ze stresem, szczególnie u osób z wymagającą pracą lub dużym obciążeniem psychicznym. Jeśli masz problemy ze snem, nie śpisz głęboko albo budzisz się zmęczony, to nie twoja wina. Tysiące osób doświadczyło tego problemu i znacząco poprawiło swój stan dzięki Shilajit. Shilajit zawiera naturalne minerały, które długotrwale redukują stres, kwas fulwowy wspierający metabolizm i spalanie tłuszczu z brzucha oraz niezbędne mikroelementy stymulujące wzrost włosów. U mężczyzn wspiera potencję i wydłuża czas stosunku, a u kobiet rozjaśnia skórę dzięki silnym właściwościom przeciwzapalnym. Zamiast dalej próbować nieskutecznych produktów, sięgnij po naturalny minerał. Już w siedem dni poczujesz wyraźną różnicę z Shilajit. Link do produktu znajdziesz w moim profilu.